Ła, ale biją. Dobra, spróbujmy coś nowego. Młotek. Jeszcze z młotka tutaj nie, nie bałamuciłem dziadów. Masz za mało zdrowia? Poważnie? Słaby ten młotek, Jesus, dajcie mi widły.
Masz za swoje.
O, widły są dużo lepsze. Nie no, widły to dobiją, a tamten, tamten młotek to taki kiepski, to maskę bym chciał. Ale witam w kolejnym odcinku. I co my tu mamy? Mamy odebrać telefon w końcu. Jeszcze zerknę tylko tutaj, bo tu widzimy krucyfiks wisi, to go powiesimy. I odbierzmy.
Cześć Orlok, mówi Nostra.
Spoiler.
No nie, no ty też chcesz mi dojebać. Ech, wiedziałem. Mam prośbę. Niedaleko stoi taki amerykański domek. Czasami urządzam tam kulturalne ćpańsko dla V I P ów. Wstęp tylko w przebraniu.
To koniec prośby.
Ach, no tak, rozmarzyłem się, przepraszam. Ostatnio grubo zabarowaliśmy. Wiejski naukowiec przesadził z porami. Początkowo myślałem, że to zwykłe, niegroźne przedawkowanie. Wiesz, padaczka, piana z ust, mówienie różnymi językami.
Ale...
Ale to trwa już przynajmniej miesiąc.
Opętanie.
Wiedziałem! Skoro jesteś już księdzem, to może rzucisz na niego okiem?
Spoiler.
Tak?
Nie dotarłeś do momentu, w którym to wszystko zaczyna mnie obchodzić.
A chciałbyś wiedzieć, jak odzyskać klątwę?
Mortimer już się tym zajmuje.
Nie, Mortimer powie ci, jak pokonać wampira. Ty chcesz go obrabować. Potrzebujesz obu informacji.
A to dziad jeden wykorzystuje mnie jawnie. Dobra, mamy tutaj bliziutko podejść. Akurat znajdujemy się blisko tej amerykańskiej chatki. Możemy tu sobie nawet zrespić naszą furkę. Dobra, tutaj w szczepionkę musimy dziada ładnie tutaj skosić.
Dobrze ci tak. Boli, a boleć.
I jeszcze ten jeden tutaj jest, o. Widłami dziada, tego demona trzeba skosić.
Boli, a boleć.
A w ogóle autka mają benzynę z tego co widzę, czterdzieści dwie sztuki. Ja nawet nie zwróciłem uwagi. No dobra, wchodźmy tutaj. Egzorcyzm, zdrowie. Podczas przeprowadzania egzorcyzmu powoli tracę zdrowie. Mogę je odzyskiwać, wykonując cele egzorcyzmu. Tempo spadku życia zależy od poziomu trudności egzorcyzmu oraz poziomu atrybutu świętości. Następujące czynniki podnoszą atrybut świętości. Podnoszenie splendoru, kupowanie suplementów i bycie pod wpływem. Idealnie. Więc wchodźmy tutaj odprawić czarną mszę i działajmy. Satanistyczne totemy. Zanim wypędzę demona, muszę zniszczyć wszystkie totemy w obszarze. Następnie muszę wyegzorcyzmować i wtedy koniec zadania, nie? Więc musimy szybko lecieć. Dostać się do totemów. Szyb-, szybko lecimy. Najpierw pójdźmy na pięterko. Ok, on się tutaj dławi.
To jest rozwalone, przy okazji chatę tutaj mu opędzlujemy, nie? Jeszcze chyba nie odprawimy egzorcyzmu, tylko musimy zajrzeć do wszystkich pomieszczeń. O. Tutaj coś jest. Nie wiem, czy w szafie coś będzie. Może coś być w szafie schowane, więc musimy tak na szybko wszystko fajnie tutaj opędzlować. Ja nawet nie patrzę, gdzie klikam, po prostu biegam, szamoczę się jak szatan. No i teraz tutaj musimy, o. Wszystko zrobione.
Santa Monica Satanica.
No i typek uratowany, tak? Jeszcze go tutaj dobijemy. No i co? I chyba wykonane, tak? Co, mam stąd wyjść? Odwróć wszystkie krzyże w domu, a to jeszcze nieskończone. Yy, gdzie są krzyże? Krzyże powinny być nad sufitami, nad drzwiami. Jestem ślepy, nie widzę żadnego krzyża. Tu jest jeden krzyż.
Kurwa, jest wpyte.
Demon wypędzony! Minuta trzynaście. Trochę czasu mi to zabrało, nie powiem. Powinienem się pośpieszyć, przyspieszyć swoje działania, no ale jestem, wiecie, no jak to tam człowiek pod wpływem, no to nie daje rady, nie? I zdobyliśmy nagrody. Nagrody za udany egzorcyzm black metal oraz znaczny wzrost chrześcijaństwa we wsi. E, czyli musimy pobijać rekordy. Wygląda na zdenerwowaną.
Wamela, właśnie skończyłem pierwszy egzorcyzm. Chcesz zobaczyć moją rękawicę telekinezy?
Nie.
Nazbierałem ci kwiatów. Patrz, ile kolorów.
Nie podoba mi się, że mój facet odprawia egzorcyzm jak jakaś pizdeczka. Po czyjej ty jesteś stronie?
Ja żadnych stron nie wybierałem. Odkąd wyszedłem z kościoła, atakują mnie wsiury diaboliny. Dostosowałem się do warunków.
Gdy po ciebie zadzwonię, wracamy do piekła. Trzeciej szansy nie będzie.
Na piekielnych arenach nie będę miał żadnych szans.
No przecież chcemy.
Potrafię wytwarzać bronię, ale bez klątwy pozostanę prowincjonalnym tyranem. No i choćbym miał skończyć jako worek treningowy do farmienia splendoru, nie zostawię Wameli nietoszopa na pastwę losu. Jeśli nie zdążę dopaść wampira przed telefonem Wameli, wracam bez supermocy.
O nie. Porozmawiać z Mortimerem, czyli tu mamy chyba grany czas. Źle to brzmi. Dobra, weźmy sobie Matiska. Z drogi, kobieto.
Jak łazisz?
Ty, ona jest niezniszczalna.
Z drogi.
No nie, dobra, ta, ta babka jest niezniszczalna. Mamy kawał drogi do przejechania, więc zrobimy sobie skrót. O, idealnie, jeszcze recycling wpadł. No, widzicie, ja wiem, jak potrafię być eko, jak potrzeba. Bierzcie ze mnie przykład.
Dobra, musimy tam podleźć, tylko tam teraz nie wlezę, to muszę... Tutaj nie ma żadnej dziury, nie? Więc musimy podjechać tutaj od frontu, zaciągnąć ręczny, wyskoczyć podczas jazdy. Z drogi, leszczu, gdzie mi tutaj podłazisz pod nos? Okej, jest dziad.
Uszanowanie, doktorze Van Mortimer. Na czym stoimy?
Zadam ci kilka prostych pytań i okaże się, na czym stoimy.
Musimy się spieszyć. W każdej chwili mogę mieć transport powrotny do piekła.
Wróćmy do momentu, kiedy lądujesz w Sandeville. Wyobraźmy sobie historię alternatywną, czyli taką, której torpedo cię nie wyegzorcyzmował, czyli nie dostajesz jego błogosławieństwa.
Czyli, że po prostu jestem wampirem.
Że jesteś wampirem orlokiem, piekielnym tyranem z latami stażu, z supermocami wzbudzającymi podziw i panikę.
Nie przestawaj.
Jak reagujesz na wizytę w kościele? Jak reagujesz na światło słoneczne? Jak reagujesz na wzrastający poziom chrześcijanizmu i unoszącą się woń polskiego czosnku?
Nie byłem w podobnej sytuacji, ale chyba niespecjalnie mnie ruszają te rewelacje.
Dlatego czeka cię ciężki pojedynek, bo w takim razie wampira, z którym przyjdzie ci się zmierzyć, też nie będą ruszać. Musimy odzyskać kropidło kremówy. Torpedo przerżnął je w grach hazardowych. Ty odzyskaj kropidło, ja załatwię zabójczy środek. Żółć! Torpedo był nałogowym hazardzistą. Tym był szczęśliwszy, im większy majątek mógł roztrwonić. Kiedy kończyły się pieniądze, zastawiał dobra kościelne. Na szczęście diabolina rzeczy, które wygrywa w kasynie, wrzuca do jednorękich bandytów.
Heh. Dobra, idziemy sobie pohazardować. dwieście pięć metrów to ja chyba szybciej z buta przelecę niż tym Matiskiem przejadę. Nie wiem, czemu mówię Matiskiem, może dlatego, że pół swojego życia Matizem przejeździłem. A tutaj mamy maluszka. Dobra, więc wejdźmy do maluszka i maluszkiem sobie tam przejedziemy, bo faktycznie tak to ja się tutaj zajadę, jakbym miał biegać tam i z powrotem. A tu prosta droga jest przecież, polskie drogi, prawda, nie ma żadnych dziur. Wszystko jest ładnie, cacy, jest porządeczek, każdy ma solidne badania techniczne pojazdów, katalizatory też, o, parkują też jak należy. No, typowa Polska, tak? Tutaj ładnie też zakręty. Wszystko pięknie wchodzimy. Zaparkujemy tak, żeby być ekologicznym, czyli gdzieś na przykład tutaj, o, idealnie. I co my tu mamy? Przeszukaj klucza do, w domu. Tu mamy jeszcze widły, jakby ktoś chciał. Dupę jeża, to na pewno tutaj jest do góry. No właśnie, jest klucz, tylko weź go teraz tam chwyć. Oj, to trzeba użyć mojej supermocy i ustawić tutaj na przykład pralkę.
Ty, no, pod kątem. Czemu się nie da obracać? Dobra, jak puszczę jakiś ten, to może się uda. Dobra, praleczka idealnie tu się wpasowała. I jest klucz. Czy tutaj coś jest? Nic tu nie ma. No moglibyśmy to zmopować. Przypominam wam, że jest taka akcja jak mopowanie, więc możemy sobie na przykład dwa razy przeczyścić ładnie tutaj ściankę i jakieś tam statystyki zdobywać, nie? Tylko na co to, komu, po co? Ja nie wiem, to zostawię wam. To jest połączenie symulatora sprzątacza i w ogóle setki, setki gier, nie? Co oni tu zrobili, to jest jeden wielki rozpierdziel. Mamy sobie wejść do domu i odzyskać, odzyskać rzeczy, nie? Więc typów olewamy. Dobra, niech mnie tam bałamuci gdzieś to mam. Raczej za nami nie wejdzie. No właśnie, nie wszedł. No i tutaj, co mamy zrobić? Wejść do domu, odzyskaj kropidło z jednorękiego bandyty. Przy okazji odprawię parę recyklingów. I teraz tak, jest jednoręki bandyta. Uruchom. No, a, musimy zaciągnąć. Dobra, losuj. O tak. Dislike, dislike, dislike'ujcie to. Dislike'ujcie. Coś mam nacisnąć. Stop, stop, stop. Jak to działa? O ciul tu chodzi w tym? Hazardzista. No dobra, wrzućmy. Jeszcze raz, nie czaję. Jest nagroda. Jest nagroda, jest dislike. Czyli co, to muszę zatrzymać. A to muszę obracać, tak? I wtedy tylko to jedno będzie się obracało. Dawaj mi nagrodę. Nie, wszystko zlosowałem. I teraz by była akurat wygrana. Fuszera. Dobra, czyli tak, pierwszy raz trzeba zaciągnąć. Jest wygrana, jest jedna, jeden ten like. Dobra, to tego zestopujemy. Zaciągamy. Dislike i dislike. Dobra, ten trzeba zatrzymać. I ostatnia szansa. Szczerze, nigdy w życiu nie grałem w jednorękiego bandyty, nie? Człowiek ma trzydzieści lat, a jeszcze nie pograł. Dobra, uruchom jeszcze raz. To widzę, że to jest hazard. Nie da się wygrać w tej grze. Zaraz się wkurzę i pół mieszkania rozwalę. Same dislike'i. Wy dla odmiany możecie dać lajki, nie? Pod filmem. Jest. Jedno mamy. Dobra, tu zestopuj. Losujmy, może jeszcze się uda. No, jednego mi brakło. Ostatni chyba raz spróbujemy. Może się da jakimś innym sposobem.
Pięknie. Podejście drugie. Mamy chyba trzy pociągnięcia z tego, co widzę. I może akurat, może akurat tym razem dwa wskoczą. I, i jest nowy schemat ulepszenia broni. Możesz wykonać ulepszenia w piwnicy kościoła. Uff. I to jest chyba to, co mieliśmy uzyskać. Ciekawe, czy jakbyśmy grali dalej, to czy coś możemy uzyskać. Z papryczki. Swoją drogą na balkonie takie papryczki hoduję. Myślałem, że wyjdą mi słodkie papryczki. Jak się okazało, są tak kuresko ostre, że człowiek, no jak bierze tylko sztacha, żeby po prostu poniuchać, no to gały wysadza. Jakie ładne tutaj Tarzan jakiś. Jeszcze na pięterko sobie wejdźmy, może znajdziemy jakieś tam do spowiedzi coś nowego. Tutaj są drinki. W szafach nic nie ma. O, jest święta tabliczka, relikwia kolejna do kolekcji. Tutaj nic nie ma. Tu są jakieś magiczne drzwi. Czerwone. Czerwone, burdelowe. Tutaj nic dla nas nie ma, ale prawdopodobnie później coś będzie. Dobra, jak już jesteśmy na temacie hazardu, czemu by nie zagrać jeszcze? Może dostaniemy jakiś fajniejszy schemat. O, dobrze siadło. Dobrze siadło. Od razu mamy jakąś jedną nagrodę. Dislike i dislike. Jest jeszcze szansa. Nagroda i dupson. Czemu teraz nie mogę zastopować, nie? Powinno być, że mogę zastopować na starcie. Jest nagroda i dwie nagrody. Jest spora szansa, że wygramy. Tak! I co dostaliśmy? Co dostaliśmy, ja się pytam. Cholerniki jedne. Tu są jeszcze drzwi. Do kibelka. Kto takie oczo, oczojebne daje te rzeczy? A to widać, że z Pepco. No dobra. To chyba wszystko tu załatwiliśmy, co mieliśmy załatwić. Wychodzimy. I czeka nas tu ekipa od wpierdzielu. Musimy odebrać telefon. Rozejrzę tutaj może w, po okolicy, nie, nie walcząc z typami. Mamy odebrać telefon, tylko nie wiemy, gdzie ten telefon znajdziemy, więc ich olewamy. Podejdziemy sobie tutaj do kościółka. Przy okazji może jakąś amunicję się zaopatrzę. A tutaj co jest? Tworzywo. A kupmy sobie tworzywa tak z pięćdziesiąt. A to jest co? Ej! Poleźli za mną. Gdzie są moi chrześcijańscy przyjaciele, którzy mnie tu wesprą, jeśli potrzeba?
Każdy swoje.
Do kościoła, a nie!
No. Myślałem, że to kolejny nieśmiertelny.
Boli? Ma boleć.
Święty obrazek zdobyłem. Okej, telefon gdzieś tu był. Tylko najpierw sobie kupmy może amunicję, bo mamy trzydzieści. O, skądś mi się ta amunicja wzięła?
Widzimy się przed kościołem.
Teraz, jak akurat zdobyłem kropidło. Co ty kombinujesz, Wamela?
Orlok, obiecałeś.
Czyżby my mieliśmy wybór? Nie, mamy się spotkać z Wamelą przed kościołem. No jesteśmy przed kościołem. Czego ty, kobieto, chcesz?
Dobra, pogodziłem się już ze stratą. Nie jestem wampirem. I nawet nie mam się jak zemścić, bo torpedo kopnął w kalendarz. Wracamy. Ty jako wschodząca superstar, ja jako skończona pizda.
Zafiksowałeś się na punkcie tych supermocy, ale twoja siła tkwi gdzie indziej. Orlok, widzisz? Nie potrzebujesz być wampirem, żeby ludzie cię wielbili. Nawet tutaj, w Sandeville, zdążyłeś rozkochać tłumy.
Racja, zgadzam się. Przyjmuję taki stan rzeczy, ale jedna sprawa nie daje mi spokoju.
Hmm?
To, że robisz tajemnicę z tego, jak zorganizowałaś transport. I skąd pomysł, że jako środek lokomocji posłuży budka telefoniczna.
Nie chcesz wiedzieć.
Dosyć tych gierek, Wamela.
Dosyć gierek.
Musiałam mu powiedzieć.
Diabolina! Pierdolona diabolina! Jak mogłem na to nie wpaść? Wamela złamała przysięgę. Skontaktowała się ze swoją ex. Z tą samą ex, która poniżyła nas oboje, gdy jeszcze byliśmy w piekle, i poprosiła o pomoc. Dlatego robiła z tego transportu wielkie mystery. Założę się, że to nieudany zamach. Wamela bywa naiwna jak dziecko w kąpieli.
Nie wiem, dlaczego nie zadziałało. Orlok jest na mnie wściekły.
U, jaką mam pałeczkę ładną. To jest te kropidło, a ja wolałem z tym kropidłem coś zrobić. No dobra, musimy wzmocnić co nieco. Pałeczkę musimy wzmocnić, inne swoje czary. Więc chodźmy do piwnicy. Puśćmy troszkę roka. Napijmy się. I teraz tak, co my tu mamy? Wzmocnienie lewej pięści, wzmocnienie krucyfiksa. Co my mamy zrobić? To mamy zwiększyć. Wzmocnienie pałki. I myk do kuchenki mikrofalo-, mikrofalowej. I, I tego. I mamy w końcu gotowe. No, tego to ja mogę łoić.
Wygląda nieźle.
Tak trzeba żyć.
Ale mamy jeszcze jeden ten, tu jest jakaś gwiazdka, myślałem, że to mogę kliknąć. Mógłbym jeszcze coś wzmocnić. Możemy sobie krucyfiks dać albo lewej pięści. Lewej pięści to ja nie chcę. Jakbym mógł sobie właśnie wzmocnić tą prawą pięść, to by było spoko, tylko widzę, że nie mamy tu chyba schematów, które gdzieś tam trzeba znaleźć. Więc trudno, no to co mam mi wystarczy. Odbierzmy sobie telefon.
Cześć, Nostra.
Skąd wiedziałeś, że to ja?
Trafił swój na swego.
Ale serio wiedziałeś, czy zgadłeś?
Nigdy się nie dowiesz, czego potrzebujesz. Może chciałbyś porozmawiać o podróżach do piekła.
Chciałem podziękować ci za uratowanie kolegi. Może pogadamy w cztery oczy?
A to dziad jeden zdrajca. Dobra, chodźmy do niego. Zastanawiam się, jak ta gierka po angielsku, czy też ma taki humor zachowany. Jak ktoś z was będzie to ogrywał, możecie mi napisać w komentarzu, czy jest spoko, czy nie jest spoko. Ej, ona jest w ogóle magiczna. O kurde, można ogniem piekielnym gościa porazić. I nieźle nawet to bałamuci, fajnie. Wróćmy to i mamy do przebycia sto pięćdziesiąt metrów. Czy mamy tu furę gdzieś? Możemy furę sobie zrespić. Więc weźmy sobie furę tutaj zrespmy i podjedziemy tam do tego Nostro. Nostro Żabojada. I zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia. Dobra, tam skrótami nie będę się bawił. Przecież to jest auto przystosowane do polskich dróg przecie, nie? Idealnie. No, już prawie jestem. No, dawaj maleńki, dawaj maleńki. Jak się dobrze rozpędzisz, to i wjedziesz. To trochę jakbyśmy jechali po torach. Dobra, to ja sobie tak powoli tu będę jechał, a jak już dojadę, to widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie, cześć.